Siemanko, dziś chciałem Wam przedstawić postać, która niedawno trafiła na scenę Wild Rift. Jest to Diana. Jest bardzo uniwersalna, grać nią możecie na topie, midzie oraz w dżungli. W dobrych rękach wszędzie naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Osobiście najbardziej pasuje mi ona na midzie oraz w dżungli, jednak na początku rozgrywki zabijanie stworów w dżungli trochę trwa. Jednak dzięki tarczy praktycznie można ją czyścić z naprawdę minimalną stratą zdrowia. Przejdźmy do skilli. Diany pasywka, ostrze księżycowej poświaty. Każdy co trzeci atak zadaje dodatkowe obrażenia magiczne na pewnym obszarze. Co to oznacza? Po prostu co trzeci atak zadaje większe obrażenia. O, Diana świeci się tak na biało, jeżeli może zadać ten atak z pasywki. Pierwszy skill, cios półksiężyca. To jest podstawa Diany. Strzela zakrzywionym pociskiem energii, który zadaje obrażenia i na 3 sekundy nakłada księżycową poświatę. O tej księżycowej poświecie zaraz powiem. To przeciwnik widać, że świeci się po prostu na jasno. Dokładnie, tak to wygląda. Drugi skill, księżycowa kaskada. Tworzy 3 kule orbitujące wokół Diany, które utrzymują się przez 5 sekund i wybuchają przy zetknięciu z wrogami, zadając obrażenia magiczne. Zapewniają też tarczę zdolną pochłonąć obrażenia. Jeśli trzecia kula wybuchnie, tarcza staje się silniejsza. Czyli widzimy 3 kule i jeżeli trzecia kula wybucha, to praktycznie tarcza robi się 2 razy większa niż była. Trzeci skill. Doskakuje do miejsca niedaleko wroga, zadając obrażenia magiczne i usuwając księżycową poświatę, którą nakładamy przy skillu pierwszym, tak? Następne 3 ataki Diany zyskują 90% prędkości ataku, co jest też dosyć istotne. Czas odnowienia skoku zostaje skrócony do pół sekundy, jeśli usunie księżycową poświatę z wroga. Więc nakładamy najpierw dokładnie i widzimy, nie ma żadnego cooldownu. <clears throat> Nakładamy, doskakujemy i nie ma cooldownu. I tak wygląda, można powiedzieć, pierwsze combo. Dobra. Ultimate. Przytrzymaj. Przyzywa księżyc, spowalniając wrogów o 20% i nakładając księżycową poświatę na powiększającym się obszarze. Rzuć, uderza księżycem, przyciągając wrogów w kierunku Diany, zadając obrażenia magiczne, zależne od tego, jak długo będziemy trzymać tego ultimate'a.
O, widzimy, można go użyć tylko tak, ale obrażenia będą większe, kiedy przytrzymamy. I tak jak widzimy, wrogowie są wtedy przesunięci praktycznie w stronę combo, które warto znać, to po prostu skill pierwszy, doskakujemy, autoatak, tarcza i dwa autoataki.
Pierwsze
Koniecznie przed tarczą rzuciłbym właśnie jeden autoatak, żeby później nie musieć czekać za trzecim autoatakiem, żeby uruchomiła się pasywka, bo jak wiemy, pasywka zadaje dodatkowe obrażenia. Czyli jeszcze raz. Pierwszy doskakujemy, autoatak, tarcza, dwa autoataki. I możemy się spokojnie cofać. Mamy tarczę, także przeciwnik zada nam teoretycznie, powinien zadać nam mniej obrażeń. To samo będzie po prostu z ultimatem. Rzucamy, doskakujemy, autoatak, ultimate i autoatak. Przydatnym trikiem jest też, jeżeli nie mamy zasięgu tutaj do przeciwnika, używamy pierwszy skill, flash i jak widzimy, przeciwnik dostaje, mimo że nie było zasięgu. Najpierw rzucamy skill, później flash i przeciwnik dostaje. Jeżeli chodzi o build, to są moim zdaniem trzy podstawowe itemki. Różdżka wieków to jest po prostu podstawa. Ja sam kupuję na początku tutaj rubinowy kryształ po to, żeby jak najszybciej móc kupić ten katalizator, ponieważ on leczy w przypadku, kiedy używamy, tracimy swoją manę. Tak, różdżka wieków. Ząb Nashora to jest również podstawa, ponieważ prędkość ataku Diana również musi mieć podniesioną przez pasywkę i tak jak wiecie skill, który tam po doskoku do przeciwnika dodaje prędkość ataku. Zonia to jest też podstawa, ponieważ czasami no po prostu jest za dużo wszystkich dookoła i trzeba chwilkę przeczekać do odnowienia swoich umiejętności. Tutaj to jest Morellonomicon. To jest również podstawa, moim zdaniem podstawa do Diany, ale to różnie zależy w sumie od tego, jak się układa gra. Kapelusz również podstawa i tu również zależy, jak ta gra się układa, ale kostur pustki robi naprawdę potężną robotę. Jeżeli chodzi o kontry, to zdecydowanie słabo gra się Dianą przeciwko postaciom typu Yasuo czy Zed, czy na topie takie jak, nie wiem, Tryndamere czy inne, które zadają po prostu większe obrażenia w zwarciu.
Lepiej się gra po prostu przeciwko magom, zwłaszcza z czasem, bo early game Diana ma dosyć średni, ponieważ tak naprawdę mocy dostaje dopiero po złożeniu różdżki wieków i zęba Nashora. A takiego prawdziwego kopa dostaje dopiero po Rabadonie. A jeżeli trafi Wam grać na Twisted Fate'a, Ziggsa czy inne tego typu postacie, to spoko, to powinniście sobie na spokojnie dać z nimi radę. Jednak jeżeli gracie przeciwko takiemu Yasuo czy Zedowi, to niestety, ale polecam szukać killi na innych liniach po zdobyciu piątego levela, ponieważ 1 na 1 możecie mieć z tym naprawdę mega problem. Jeżeli uważasz, że poradnik jest przydatny, spodobał Ci się ten film, to proszę zostaw łapkę, zasubskrybuj kanał, to pomoże mi w rozwoju tego kanału. Dziękuję Ci bardzo, na razie, hej.